Cześć, witajcie, z tej strony Karina. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o płynnych zmianach, czyli tak zwanych Morph PowerPoint. Przejścia Morph pozwalają nam animować płynny ruch z jednego slajdu do następnego. Zastosowanie płynnej zmiany dla slajdów pozwoli nam uzyskać wrażenie ruchu dla różnych elementów, tekstów, kształtów czy obrazów. Sprawdźmy, jak możemy je zastosować. Zapraszam do oglądania. Na początek sprawdźmy na prostym przykładzie, jak działa płynne przejście. Mamy tutaj tytułowy slajd dla naszej kawiarni. Chciałabym, aby płynnie się powiększył. Aby efektywnie korzystać z przejścia płynna zmiana, potrzebne są przynajmniej dwa slajdy zawierające co najmniej jeden wspólny obiekt. Najłatwiej w tym celu jest zduplikować slajd, a następnie przenieść obiekt na drugim slajdzie w inne miejsce. Zatem klikamy na pierwszy slajd prawym klawiszem myszy i wybieramy polecenie Duplikuj slajd lub możemy użyć skrótu Ctrl plus D. I slajd mamy zduplikowany. Na drugim slajdzie nasze logo jest duże i takie chciałabym, aby było docelowe. Natomiast na naszym pierwszym slajdzie zmniejszymy nasze logo. Zaznaczamy logo i powiedzmy, że tu u góry je troszeczkę zmniejszymy. Następnie wybieramy drugi slajd, bo właśnie na nim powinna być zastosowana płynna zmiana. Przechodzimy do karty przejścia i wybieramy płynna zmiana. Możemy jeszcze kliknąć polecenie podgląd, aby zobaczyć, jak zadziałało nasze przejście. Sprawdźmy teraz, jak możemy zastosować płynną zmianę w odniesieniu do liter. Na slajdach od 3 do 5 mamy wskazane oferty naszej kawiarni. Chciałabym, aby każdy z tych slajdów miał ładne przejście. Zastosujmy zatem płynną zmianę dla slajdów 4 oraz 5. Trzeci slajd zostawiamy niezmieniony, bo po nim dopiero będą następować przejścia. Przytrzymując Ctrl zaznaczamy czwarty oraz piąty slajd i klikamy w karcie przejścia płynna zmiana. Możemy teraz przejść do slajdu trzeciego i w prawym dolnym rogu wybrać polecenie pokaz slajdów. Jednak zauważcie, że jedyna zmiana to po prostu zmiana tekstu, ponieważ nie ma w tych tekstach żadnego wspólnego obiektu.
Jak jeszcze bardziej urozmaicić nasze przejście? Zobaczcie, że gdy mamy wybrane slajdy 4 oraz 5, na których zastosowaliśmy przejście, to na karcie przejścia mamy polecenie opcje efektu. Rozwijamy to polecenie i mamy tutaj różne opcje do wyboru. Płynna zmiana może zostać zastosowana w kontekście obiektów, wyrazów oraz znaków. Wybierzmy właśnie znaki, czyli litery, bo te powtarzają się w naszych tekstach. Teraz wybieramy slajd trzeci i włączamy ponownie pokaz slajdów i zobaczmy, jak teraz to wygląda. No teraz wygląda to zdecydowanie ciekawiej.
Zobaczmy teraz, jak skupić uwagę odbiorców na konkretnych elementach naszego slajdu.
Na kolejnym slajdzie mamy pokazaną segmentację naszych klientów. Mówiąc o nich odbiorcom, chciałabym, aby zwrócili uwagę na konkretne obiekty, czyli po kolei chciałabym omówić udział lokalnych mieszkańców, następnie turystów oraz przejezdnych podróżnych i pozostałych klientów. Gdy mamy zaznaczony slajd szósty, to kopiujemy go aż 4 razy i wykorzystamy do tego skrót Ctrl plus D, raz, 2, 3 i 4. Wybieramy teraz slajd pierwszy po naszym głównym slajdzie, czyli slajd siódmy. W dolnym prawym rogu wybieramy zmniejszenie zooma, aby troszeczkę zmniejszyć nasz slajd. Natomiast nasz obraz na slajdzie ustawiamy w taki sposób, aby lokalni mieszkańcy znajdowali się w centrum naszego slajdu. Może zostawmy to w ten sposób. Następnie na slajdzie ósmym zmieniamy tak nasz obraz, aby w centralnym punkcie znaleźli się z kolei turyści. I na dziewiątym slajdzie działamy dokładnie tak samo, tylko teraz chciałabym, aby to przejezdni podróżnicy byli w centralnym punkcie. Myślę, że tak będzie ok. Dziesiątego slajdu z kolei nie zmieniamy, ponieważ chciałabym na koniec wrócić do pełnego widoku. Zaznaczamy wszystkie slajdy poza szóstym, czyli naszym głównym. Zaznaczam, przytrzymując Ctrl, slajd 10, 9, 8 oraz 7. Ponownie wybieramy polecenie płynna zmiana. Teraz zaznaczamy slajd szósty i klikamy polecenie pokaz slajdów. Sprawdzamy efekt naszej pracy i zobaczcie, w jaki fajny sposób możemy teraz zwrócić uwagę naszych słuchaczy na omawiany w danym momencie segment.
Sprawdźmy możliwość kolejnego płynnego przejścia, przejście obrotowe.
Wróćmy do powiększenia 100%, aby mieć lepszy widok naszego slajdu. I chciałabym teraz przedstawić po kolei nasz zespół. Skopiujmy nasz slajd 3 razy. Ponownie wybieramy Ctrl plus D. Raz, 2 i 3. Slajd 11 zostawiamy bez zmian jako nasz slajd główny. Następnie przechodzimy do slajdu 12. Zmieńmy kolejność. Niech na środkowe miejsce przesunie się pan w marynarce niebieskiej. Powiększamy troszeczkę jego zdjęcie. Pan w czarnej marynarce przesunie się na prawą stronę, natomiast panią przesuniemy na lewo i troszeczkę zmniejszymy jej zdjęcie. Może panią jeszcze troszeczkę zmniejszmy. I teraz przejdźmy do kolejnego slajdu, 13. I tu znów wszystkich przesuwamy, tak jakby przemieszczali się po okręgu. Na slajdzie 12 pan w czarnej marynarce był po prawo, więc teraz pana w czarnej marynarce ustawimy na środku, zwiększamy jego zdjęcie. Pani będzie po prawo, zmniejszamy jej zdjęcie i pan w niebieskiej marynarce tym razem będzie po lewej stronie. Slajd 14 pozostawiamy bez zmian, bo będzie to powrót do układu ze slajdu głównego. Zaznaczamy slajdy wszystkie poza naszym głównym, czyli zaznaczamy slajd 12, przytrzymujemy Ctrl i zaznaczamy jeszcze slajd 13 oraz 14. W karcie przejścia wybieramy polecenie Płynna zmiana. Wybieramy slajd 11 i klikamy Pokaz slajdów, aby sprawdzić efekt naszej pracy. I teraz zobaczcie, że nasz zespół się przesuwa ładnie, ale mamy tu troszeczkę bałagan, ponieważ niektóre zdjęcia przechodzą na wierzchu, a niektóre pod spodem.
Zobaczmy, jak naprawić ten błąd.
Na slajdzie 12 pan w czarnej marynarce przesunął się z lewej strony na prawą. Zatem chciałabym, aby jego przejście było pod spodem. Zatem zaznaczamy jego zdjęcie, klikamy prawym klawiszem i wybieramy polecenie Przesuń na spód.
Natomiast pani przesuwała się ze środkowej pozycji na stronę lewą, zatem jej zdjęcie chciałabym, aby było na wierzchu. Tak samo pan na środku, on się przesuwał z prawej strony na środek i on również powinien znaleźć się na wierzchu. Zatem klikamy prawym klawiszem na zdjęcie pana w niebieskiej marynarce, wybieramy przesuń na wierzch i teraz wybieramy zdjęcie pani i tutaj również wybieramy przesuń na wierzch. I na slajdzie 13 działamy dokładnie tak samo. Pani przesuwała się z lewej na prawą po okręgu, zatem jej zdjęcie przesuniemy na spód, a zdjęcia panów przesuwamy na wierzch i tak samo pana drugiego przesuń na wierzch. I na slajdzie 14 działamy dokładnie tak samo. Pan po prawej stronie przesuń na spód, a zdjęcie po środku przesuń na wierzch i zdjęcie po lewej przesuń na wierzch. I teraz przechodzimy do slajdu 11 i wybieramy polecenie pokaz slajdów. I teraz zobaczcie, że slajdy się pięknie tutaj przesuwają, a zdjęcia na siebie nie nachodzą.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że przejścia, które Wam pokazałam, urozmaicą Wasze prezentacje, a dzięki temu zaciekawicie swoich słuchaczy. Ja tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, abyście byli na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Widzimy się już za 2 tygodnie. Do zobaczenia. Cześć!